Siemanko, z tej strony Verdiano. Dzisiaj zaczynam grę na serwerze Solar S dwadzieścia sześć. Królestwo Shinso. Postacią, którą będę grał, będzie to Sura W P. Nick Verdiano oczywiście. Verdiano, ok. I logujemy się. Dobra, jesteśmy. To sobie otworzymy skrzynkę. Załączymy mieczyk i idziemy męczyć psy. No, na razie to są początki, jak to zwykle nuda, nuda, powoli wszystko leci. Okres od pi-, zerowego, od pierwszego do dwudziestego piątego levela jest strasznie nudny. Nigdy nie lubiałem przebywać na tym etapie gry. O, i gleba. <laughs> Dobra, zdarza się najlepszym. Jeśli chodzi właśnie o ten etap, no, filmy be-, filmik ten będzie sklejką różnych klipów, bo nie będzie co tu dokładnie, nie ma co pokazywać po prostu na tym etapie gry, jest to tak jakby wstęp do mojej serii z tego serwera. Filmiki będę wrzucał co trzy dni bodajże, jeszcze zobaczę, jak z czasem będę. Jeśli chodzi o ten serwer, Sura W P będzie to postać głównie do zarobku. Yy, stworzę także ninja, którą wyekspię do trzydziestego piątego poziomu. Yy, będzie to, yy, będzie to postać pod P V P. Wbije zasadzkę i wirujący i poli. Będzie przez dłuższy czas sobie stała w M jeden po wyekspieniu, a Surą będę sobie zarabiał na metinach. Będę robił postoje na trzydziestym piątym levelu, czterdziestym piątym, pięćdziesiątym piątym, a później to już chyba sześćdziesiąty piąty, tak tylko chwilowo. No i potem siedemdziesiąty piąty, tam mapki i inne tam do piekła i inne takie duperele. Yy, postanowiłem tak zrobić, gdyż na S dwadzieścia pięć gram tylko Surą W P, lecz bicie metinów tylko i ekspienie stało, było strasznie nudne. Moja surka niestety nie była przeznaczona do P V P. Nie dysponowałem na tyle ilością czasu, żeby zrobić i E Q pod P V P i, po, i E Q pod expa. Teraz za-, mam właśnie zamiar grać z kolegą, który on tam na razie sam będzie wbijał trzydziesty piąty level na ninja, a ja będę tutaj męczył Suraka, a później to już zobaczymy. Po dłuższym okresie będziemy expić dwie postacie. Tak jak tak mówiłem, postanowię jak najszybciej poli na P na ninja. Surka tam skille powolutku podobijamy. Jest o tyle łatwiej, ma, o tyle jest łatwiej w moim, w moim przypadku, gdyż Znalazłem postać, na której kiedyś odłożyłem trochę pieniędzy. Yy, przy wymianie tam jakiejś śmieci z S dwadzieścia pięć na S dwadzieścia sześć udało mi się znaleźć tam postać, tam znajduje się jedenaście K K bodajże i kilka kamieni duchowych. To jakieś E Q na początek sobie kupię, jakieś H P. Planowałem, planuję też właśnie, e, kupić sobie jakąś zbrojkę plus dziewięć, chyba na trzydziesty czwarty level będzie to zbrojka. Po prostu postaram się sobie ją wybonować tych, z tych szkatek ucznia, czy jak to tam się nazywa. No i najlepiej jakieś H P, nie H P, no i będzie to już potem dużo łatwiej w expie i we wszystkim. He, co bym chciał jeszcze powiedzieć? Już nie mam pojęcia, nie chcę za chwilę popleć głupot, bo to nie o to chodzi. Dobra, jak sobie przypomnę, to zaraz wrócę. Aha, dobra, przypomniałem sobie. Jeżeli, jeśli chodzi o filmiki, filmiki będę wrzucał na kanał, y, Free Best Guys T V. Jest to kanał stworzony przeze mnie i przez moich dwóch kolegów. Ja będę wrzucał na ten kanał filmiki z Metina i LeagueOfLegends. Jeden z kolegów będzie wrzucał Minecrafta i jakąś tam grę, a drugi kolega Slendera i Cabala. No to chyba na tyle, co chciałem przekazać. Jeśli chcecie być z filmikami na bieżąco, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się.
I run for the bus, dear, but while riding, I think of us, dear. At work, I just take time, and all through my coffee break time.
I really don't know how long I've been doing this shit. I guess two thousand ten's the first year that you gave a shit. I was the underdog, so please excuse me a bit. I need some space, so someone please make me some room in this bitch. Cause I'm in beast mode, beast mode. Give me those beats, I eat those. All day, I don't sleep, no. I don't even know what I got sheets for. Them pillowcases and bed frames, oh no, take that, don't need those. So high, I don't get high. I don't even know what I got weed for. People, I'm in beast mode. What you think I got these teeth for? Why do I rep that east side? And why do they all call me B O? But see, I knew this before. Anybody fed my ego? Back in the hood and east shows, so we take the hood wherever we go. And please know, I am as loyal as loyalty is when it's gained. Dedicated, determined, dependable. Yes, I committed myself to the game. Don't be letting them tell you them lies. We make the industry real when it's fake. So stay meditating, so your head is facing into the direction that you aim, bitch. Okay then, know what my name is. Excuse my language, but I'm fed up with the same shit. They say they love me, but it's really cause I'm famous. See, my mama told me all this back when I was nameless. So fuck y'all, I'm shameless. I'm a beast unleashed, I'm raging. I'm living inside of this matrix, this video game that I'm playing. I ride around and they praise me. I crack a smile and they waving. I guess you could call me David Ruffin, I'm circled in the Temptations. Uh, or maybe I'm angry. Maybe I just need a little more Patience, huh? Or maybe I'm crazy. Maybe I just get a little too anxious. Sometimes I rhyme like I'm inside Einstein's mind. Look at the time fly by. Plenty of times I died. Looking at these job guys, claiming they've lost their mind. You ain't really seen shit, nigga, till you had your whole world flipped upside down. Right side up, from the D E C. So the east side's up, fired up, so you know when I get to the booth, I go ham. Guess I gotta do what I can. Something like Kadoosh, Kadoosh, Kadoosh. I don't know where Sabio I chant. I'm kinda like a blur with these words. It's my reserve with these verbs.